Siema, siema, witam na odcineczku z C S G O Skinsa na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że wygrałem łącznie ponad cztery tysiące dwieście złotych, wpłacając moim kodem minimum dwadzieścia złotych, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. Do wygrania macie naprawdę potężne itemki, bo tak, macie tutaj szkielet na Knife Boreal Forest za prawie tysiąc dwieście złotych, druga kosa Survival Knife Ultra Forest za prawie siedemset złotych, no i trzecia kosa Hanson Knife Freehand za ponad sześćset złotych. Trzy kosy to dla ciebie mało, naprawdę? No dobra, no to mam jeszcze rękawiczki za dziewięćset pięćdziesiąt złotych dla ciebie. Mam drugie rękawiczki Hydra Glovesy za trzysta pięćdziesiąt złotych, dwie pary rękawiczek i trzy kosy to mało, okej, rozumiem. Masz jeszcze Digla Print Stream, masz emeczkę Cyrex i kołaczka Empress. Także łącznie osiem skinków o łącznej wartości ponad cztery tysiące dwieście złotych. Z moim kodem oczywiście wszystko. Wszystko dla was. Czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, jak kliknąć sobie tutaj plusik, pisać kodzik Grabidal osiemnaście, daje ci dziesięć procent więcej do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przyjdą do was bardzo szybko, dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć aktywuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy i dostaniecie dziesięć procent więcej do wpłaty, a nie będziecie mieli szans na wygranie ponad cztery tysiące dwieście złotych w konkursach, więc zachęcam serdecznie, żeby o tym pamiętać. Nawet jeśli nic nie wpłacacie, to po prostu użyjcie, mnie to wspiera, więc z góry dziękuję i dzięki temu mogę ci rozdawać skiny, więc chyba, chyba spoko deal, nie? Ty, ty używasz kodu, ja rozdaję skinki, wszyscy są szczęśliwi. A jeśli używacie kodu i wpłacacie, no to otrzymajcie punkty eventowe do wpłaty, które zaraz ci pokażę, gdzie możesz wykorzystać, ale zanim to chciałem jeszcze ci przypomnieć, że na C S G O Skins możesz wpłacać od razu. Wiem, że wiele osób jest zawiedzionych tym, co Valve zrobiło, że czekasz osiem dni za skinami, bo jest ta możliwość anulowania oferty. Tutaj nie musisz czekać. Tutaj jak wpłacasz, od razu dostajesz kasę, więc wszystko jest szczęśliwe. Oczywiście twój limit zależy od tego, ile wpłacałeś w ostatnich e, dniach, w sensie w ostatnim czasie. E, twój limit zależy od historii płatności, wykorzystany limit zostanie przywrócony po ośmiu dniach, czyli załóżmy, że masz limit, nie wiem, dwa tysiące złotych, wpłaciłeś skina za dwa tysiące złotych, zostaje ci zero tego limitu, ale po ośmiu dniach znowu masz e, możliwość, więc myślę, że naprawdę fajna sprawa. E, a jeśli właśnie, Właśnie, jeśli grasz, jeśli grasz, albo nawet jak nie grasz, albo nawet jak nie grasz, po prostu chcesz mieć skina za darmo. Wchodzisz sobie tutaj i masz skina za darmo z Daily Case'a codziennie, co dwadzieścia cztery godziny taką skrzyneczkę sobie możesz otworzyć i mieć skina za free. Jest szansa na siedem fajnych skinków, no powiem tak, taki, taki, czy taki, czy te trzy, czy ten, no te siedem po prostu, te siedem. No myślę, że to są skinki, które można sobie fajnie pograć, e, czy wypłacić i sobie popykać w C S A, naprawdę fajna sprawa. A z reszty, no możesz sobie zbierać i za to otwierać jakieś skrzyneczki, więc naprawdę fajna sprawa, tym bardziej, że na samym dole masz jeszcze skrzyneczki do wbicia na social media. No i a propos punktów eventowych, no to w Crew Wzgórza masz codziennie super nagrody. Dzisiaj jest Fire Serpencik, jakieś, jakieś koski, naprawdę fajna sprawa, no codziennie masz, codziennie masz super nagrody, więc myślę, że myślę, że okej, myślę, że jest to okej. Tutaj sobie możemy strzelić, pyk, trzy złote, trzy złote i piątka. No i tutaj sobie wrzucamy pięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt trzy punkty.
I dostajemy trzy dychy. Całkiem zdatnie. A dzisiaj dołączamy sobie do ludzi, także ja sobie tutaj... O, tutaj mamy jakoś... A, już ktoś zabrał, dobra. To tu sobie dołączymy. dziesięć skrzyneczek Low case w trybie Jester. No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co to jest najlepsze? No to Desolate Space. Tu nie ma jakiegoś big dropu, ale przegrywamy po pierwszej i to znacznie, bo dostał aż dwadzieścia złotych, ale teraz ja dostaję trzynaście, okej. Do odrobienia, do odrobienia. Zobaczymy, co wyjdzie z tego wbijania do ludzi. Dwie dychy dostał. No, chyba robi się powoli problem. No, ale to jest tryb Jester, na wszystko jest równy procent szans, także może taki Desolate Space Space za cztery dyszki i jesteśmy uratowani. Aha. Mhm. No okej, nie? No spadł Desolate Space, tylko nie tu, gdzie trzeba. Także raczej już mamy pograne. No chyba, że nam spadnie jeszcze Desolate Space i coś jeszcze. I po prostu to wygramy, ok. No i teraz Desolate Space dla nas i wygrywamy to. Jest wszystko super. Tylko potrzebujemy Desolate Space'a. No ale została nam ostatnia skrzyneczka w tej bitwie. Także no, Evil Daimyo raczej nie wystarcza. Raczej nie wystarcza. Także idziemy sobie szukać tutaj kolejnej bitewki. Underdog. Dołączamy sobie, tylko ja nie wiem, czy ta bitwa planuje wystartować, czy nie. No chyba koleżka nie planuje jej wystartować. To sobie idziemy. To sobie idziemy. Nie będziemy tyle czekali. Tutaj mamy jakąś na trzy osoby. Dołączamy sobie za dziewięćdziesiąt złotych. Na buście to są skrzyneczki. Mamy A W P i mamy kałaszki. Także czekamy, aż ktoś dołączy. W międzyczasie może jakąś inną bitewkę tutaj wyhaczę. Dobra, tutaj mamy bitewkę. Dołączamy. W Underdogu. W Underdogu. Czyli musimy mieć jak najmniej. No i nie mamy jak najmniej. Zdecydowanie nie mamy jak najmniej. No coś tutaj, coś tutaj. Aha. No dobra, ten koleżka to już się raczej nie bawi z nami, ale potrzebujemy coś dla tego. O, ja też się, to ja już, ja już mogę wyjść z tej bitwy. E, także no, fajnie, chociaż może za mało. Aha, bo jeszcze ten teraz prowadzi. A ja mówiłem, że on się nie bawi, a on się jednak bawi najlepiej z nas wszystkich. Ostatnia skrzyneczka. Okej, a tamta moja bitwa wystartowała? Startowała. Dobra, to idziemy zobaczyć. E, idziemy zobaczyć, co tutaj wpadło. Czy wygraliśmy? Tutaj chyba najlepiej. A jednak my najlepiej, okej. Kałaszek jakiś fajny był. Okej, to wygraliśmy. Zawsze coś. Chcemy to sprzedać, pyk. Dobra, idziemy znaleźć jeszcze jakąś bitewkę. O, tutaj zdążyliśmy dołączyć, super.
No chyba nie najlepiej. No dobra. Druga musi oddać. I nie oddaje. Ten wygrał. Ten wygrał. No niestety. Dobra, szukamy kolejnej. Śmiesznie się tak dołącza do ludzi w sumie. Tutaj mamy jakąś za dwie stówki. Dobra, wbijamy. Tu na końcu za stówkę skrzyneczka. Okej, świetny start w sumie. Sześć dyszek. No tutaj gorzej. No ta skrzynka chyba niecałe trzy dychy kosztuje, więc i tak dawała nieźle. Oj, Kraków, G G. Chociaż może nie G G. Jeszcze do zrobienia, bo to jest skrzynka za stówę na końcu. Nie wiem, co jest droższe. Okej, nasze lekko. Trzy dychy straty. No musimy lepiej niż ten dostać. I nie dostajemy. Ale mu dało. No niezłą bitewkę sobie zrobił gostek. Eee, czy my coś jeszcze mamy? Dobra, no to na sam koniec my musimy zrobić jakąś bitewkę. Dołączyliśmy do ludzi, to teraz my potrzebujemy zrobić coś. Eee, no to ja bym sobie zrobił pyk, pyk i pyk. Tylko, dobra, wymienimy sobie punkciki tutaj. Ile nam to da? osiemdziesiąt siedem złotych, spoko. Czy za szóstkę jeszcze coś mamy? Mamy jeszcze to, pyk. No to mamy sześć stówek, dobra. To idziemy zrobić bitewkę na sam koniec. Na tak zwaną odbitkę. Mm, dobra. Dajemy sobie to, dajemy sobie to, dajemy sobie to. I nam pięciu dych brakuje, dobra. Damy sobie jedną tańszą. Damy sobie tak, tak, tak i tak. Pyk, dobra. Cztery osoby, lecimy. Robimy sobie na odbitkę, bo dołączanie do ludzi chyba nam nie wyszło na dobre. No czy no na pewno nie wyszło, bo połowę siana przewaliliśmy. Ale może tutaj. Start chyba słaby. A jednak okej, najlepszy ze wszystkich, ale no i tak, i tak słaby w sumie. Tym bardziej teraz, tym bardziej teraz. No raczej możemy się pożegnać, no tym bardziej jak dostaję kałacha za pięćset złotych. No chyba, że tutaj jakaś kosa albo coś powalonego, no chciałbym, chciałbym, ale tak się nie dzieje. Ja wam dziękuję za ten odcinek, widzimy się oczywiście jutro. Jak zawsze pamiętajcie, że macie do wygrania ponad cztery tysiące dwieście złotych z moim kodem. No i co? Elo.